Sponsorem programu jest Bistro Korfantego cztery Opole. Jedzenie na miejscu, na wynos i z dowozem. Sponsorem programu jest Opoltrans, sieć hurtowni części do ciężarówek.
Fajna, wytrzymała podstawka, taka kobyłka. O, witam Was w kolejnym odcinku programu Na Osi. Co dzisiaj zobaczycie? Grunciarza w akcji, kolejne drogowe tragedie, odpowiedzi eksperta, dokończenie relacji z nostalgicznego Poznania. Andrzej, jedziemy. Wszyscy pasy zapięte? To jak zwykle stroboskop.
Polska flota transportu międzynarodowego to około trzysta tysięcy pojazdów i czterysta tysięcy kierowców, ale nasza dominacja na terenie Unii Europejskiej słabnie. Przykładowo przewoźnicy z Litwy i Rumunii w ciągu dziesięciolecia podwoili swoje floty i nadal prą do przodu. W obu tych krajach podatki i rozmaite opłaty są niższe niż u nas, mniejsze są też koszty pracownicze. Większość firm transportowych z tych państw realizuje przewozy międzynarodowe. Według wizji unijnych urzędników za kilkanaście lat, bo już od roku dwa tysiące czterdziestego dziewięćdziesiąt procent floty ciężarówek będzie musiała być zeroemisyjna. Spełnienie tych wymagań mają zapewnić pojazdy elektryczne, tylko dlaczego przewoźnik ma takie auto dołączyć do swojej floty? Po pierwsze jest droższe od zwykłego diesla, a w Polsce można ładować elektryczną ciężarówkę zaledwie w kilku punktach. Różni eksperci szacują, że potrzeba od piętnastu do dwudziestu lat, aby powstała u nas sieć ładowarek z prawdziwego zdarzenia. Pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset czternastego roku bracia Alferi, Carlo Bindo i Ettore Maserati otworzyli w Bolonii warsztat samochodowy, a w dwa tygodnie później założyli spółkę, co stworzyło podwaliny firmy Maserati. Od samych początków marka zajmowała się budową luksusowych samochodów sportowych i pojazdów wyścigowych, które pomimo licznych przekształceń własnościowych były budowane niemal do końca lat pięćdziesiątych ubiegłego wieku.
Ostatnim autem wyczynowym, które zwyciężało w Formule jeden, było Maserati dwieście pięćdziesiąt F, na którym w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku legendarny kierowca wyścigowy Argentyńczyk Juan Manuel Fangio zdobył swój piąty mistrzowski tytuł. Wtedy właśnie zaprzestano wytwarzać wyścigówki i skupiono się na samochodach szosowych. Dziś Maserati jest własnością Fiata, a ceny najtańszych modeli startują od pułapu nieznacznie przekraczającego osiemdziesiąt tysięcy, oczywiście euro.
Zajrzymy teraz ponownie do Poznania, gdzie odbył się Retro Motor Show. Zobaczcie, jakie były piękne eksponaty.
Wystawa Poznań Retro Motor Show dwa tysiące dwadzieścia cztery była nie tylko ekspozycją osobowych oldtimerów. Pojawiły się także autobusy. To wymagające zabytki. Aby odrestaurować autobus, potrzeba znacznie więcej nakładów i czasu. Sama ilość foteli oddanych do tapicera potrafi przyprawić kolekcjonera o zawrót głowy, zwłaszcza jak zobaczy rachunek za taką usługę. Ale mimo tego to bardzo wdzięczny temat dla poszukiwaczy zabytkowej motoryzacji. Przykładem był D A F Den Oudsten z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku, który trafił do Polski w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku.
Jest to jeden z dwudziestu dziewięciu autobusów, które trafiły jako dar z Holandii do Polski. Były półautomatyczne skrzynie biegów, silnik dwunastolitrowy, podobnie jak w Ogórku, troszeczkę mocniejszy, nie? Bo już prawie po dwieście koni, a niektóre nawet przekraczały. Ludzie czekali na te autobusy, żeby się pojawiły na trasie.
Kierowcy także chcieli nimi jeździć z uwagi na wspomniane przekładnie oraz wspomaganie kierownicy. Ale nie tylko. D A F pracował na liniach nocnych i okazjonalnych.
Nie, ja na przykład miałem najdłuższą trasę, przejechałem z Poznania do Gdańska i wróciłem i średnia spalania wyszło piętnaście litrów na sto kilometrów.
Czy to słyszycie? Prawie czterdziestopięcioletni, pełnowymiarowy autobus spalał mniej więcej tyle paliwa, co Żuk albo Nysa. Nic dziwnego, że M P K Poznań długo eksploatowało dwadzieścia dziewięć D A F-ów, a inne tego typu podmioty szybko postanowiły wymienić tabor na oszczędniejszy. Tak pojawiły się między innymi neoplany. Te bardzo nowoczesne autobusy długo gościły w naszych miastach i nawet obecnie nie wyglądają jak zabytkowe. Były to pierwsze trzyosiowe autobusy w kraju. A z wystawioną na Poznań Retro Motor Show Setrą jeszcze do niedawna mogliśmy się spotkać w P K S-ach, gdzie dzielnie służyła przez lata.
Dlaczego mamy wrażenie, że te autobusy nie są zabytkami? To zasługa stylistów, którzy w przeciwieństwie do aut osobowych nie stawiają na chwilowe mody. Autobus zaprojektowany jest na dziesięć piętnaście lat użytkowania i musi mieć aktualny wygląd przez cały czas produkcji. To dlatego autobusy na poznańskiej wystawie wyglądały tak świeżo, a nawet wręcz nowocześnie. Z kolei w samochodach ciężarowych na urodę lub jej brak wpływała polityka. Można to było zauważyć na przykładzie stojących obok siebie Stara dwadzieścia osiem i amerykańskiego T-Diamonda. Ten drugi, choć starszy, wyglądał lepiej od naszego staruszka. W jego tworzeniu nie uczestniczył ani nie przeszkadzał wielki brat ze wschodu, chociaż to właśnie pojazdy tej marki były bazą do produkcji krazów. Rosjanie docenili te ciężarówki w czasie drugiej wojny światowej i zgodnie ze swoim zwyczajem skopiowali je, ale nieudolnie. Za to w ukraińskich rękach Kraz zaczął się rozwijać dalej i w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku dostarczył swoje ciężarówki armii U S A. Historia zatoczyła koło. Jak widać, dzieje motoryzacji są fascynujące, a wystawa Poznań Retro Motor Show okazją do ich zgłębiania. Już nas ciekawi, co zobaczymy tam w kolejnym roku.
Sami przyznacie, że to bardzo ciekawe pojazdy. I teraz mam pytanie do eksperta, też o bardzo ciekawy pojazd.
Mhm.
Pan Albert Podleszański pyta: oglądam wasz program od dawna i mam pytanie do eksperta, czyli do ciebie. Czy nie wykonując przewozu zarobkowego, tylko jadąc ciągnikiem z naczepą kempingową poza granice naszego kraju, jestem zobowiązany do wymiany tachografu z analogowego na cyfrowy najnowszej generacji? I T D nie potrafiło mi odpowiedzieć na to pytanie. Rafale, ty na pewno wiesz.
Tak, sięgnąłem e, bardzo głęboko do swojej głowy i, i przepisów. I powiem tak, ja takiego pojazdu nigdy nie widziałem w Europie, no więc zapytałem kolegów, mówię, słuchajcie, wy światowi jesteście, jeździliście w Stanach, czy tam takie coś? Tak, tam takich było pełno. No mówię, no dobra, okej, no Stany mają wszystko, więc, więc pewnie ktoś sprowadził taki zestawik do Polski, no, ale na grunt naszych europejskich przepisów to przenosząc. Taki, po, taki zespół pojazdów członowych nie podlega w ogóle przepisom rozporządzenia pięćset sześćdziesiąt jeden, bo ten zespół nie wykonuje przewozu drogowego, ciągnąc naczepę kempingową.
Mhm.
To jest tak jak ta jazda samym ciągnikiem, no powiedzmy, ale Tutaj faktycznie niewykonywany jest przewóz drogowy. W związku z tym w ogóle tego tachografu tam być nie musi, a, z, a w związku z tym jak nie musi, no to też nie ma potrzeby wymiany.
Aha, nie powinno. Mhm.
W związku z tym pan sobie po Europie może takim zestawem jeździć. Życzę powodzenia na kempingach we Włoszech, tam na pewno się pan z nim zmieści.
I czekamy na piękne zdjęcia.
Tak, ale czekam na zdjęcia.
No właśnie.
Jak, jak to wygląda w ogóle, bo ja go nie widziałem, ja wiem tylko z opowieści. Ja, ja, tak.
No właśnie. Zobaczymy, nie? Jeszcze mam do Ciebie pytanie, bo chodzi o Amerykę, bo mówisz, jaka jest maksymalna prędkość na autostradach w Ameryce, jeżeli chodzi o ciągniki siodłowe? sto trzydzieści?
Yy, sto trzydzieści, chyba sto trzydzieści to w milach jest podane akurat, bo my na kilometry to przekładamy, ale yy, sto trzydzieści albo sto czterdzieści na godzinę.
Słyszałem, że tak jest. Tyle mogą jechać. Co, czyli dobrze słyszałem.
Tylko mało kto jeździ z taką prędkością, no bo to niestety spalanie jest przepotężne.
No to wiadomo, zacz... tak.
Nawet jak na ceny paliwa w Stanach, to i tak jest przepotężne.
Mhm. No dziękuję za super odpowiedź. Słuchajcie, chciałem Wam jeszcze coś pokazać. Zobaczcie na te nowe, piękne opony. Są w bardzo dobrej cenie. A gdzie można je dostać? Na stronie internetowej Opoltransu, czyli na web terminalu. Są dostępni dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Możecie sobie zamówić takie opony, takie felgi, takie łańcuchy. Wszystko nie wychodząc z domu bądź z warsztatu. Przyjeżdża po prostu do Was. A teraz zapraszam Was na krótką przerwę, po której zobaczycie Grunciarza w akcji, kolejne drogowe tragedie. Wracamy za moment. Będziemy analizować teraz pewną sytuację drogową. W naszym stałym cyklu nie zabijaj, nie daj się zabić. Zobaczcie.
Jedną z najczęściej wymienianych przyczyn wypadków drogowych jest nadmierna prędkość niedostosowana do warunków drogowych, atmosferycznych i natężenia ruchu. Szybka jazda powoduje u niektórych nadmierny wzrost adrenaliny i sztywność nogi naciskającej gaz. A im szybciej jedziemy, tym niższa granica tolerancji i nawet minimalny błąd może doprowadzić do tragedii. Bo przecież nasz czas reakcji jest mniej więcej stały i na pewno nie zależy od prędkości jazdy. To samo dotyczy czasu zadziałania mechanizmów samochodu. Z pewnym przybliżeniem przyjmuje się, że suma tych czasów nieco przekracza sekundę. W tym czasie przy prędkości sześćdziesięciu kilometrów na godzinę auto przebywa około siedemnastu metrów, czyli nieco więcej niż wynosi dopuszczalna długość zestawu ciągnik z naczepą.
Przy stu kilometrach na godzinę to już jest prawie dwadzieścia osiem metrów. Tyle, ile wynosi przepisowa długość boiska do koszykówki. Takie dystanse przebędziemy, zanim nasz samochód zacznie hamować. A co się stanie, jeśli nagła przeszkoda będzie bliżej? Dopowiedzcie sobie sami. Czas teraz na naszych komentatorów.
Dzień dobry, Sebastian Wątroba, witam Was bardzo serdecznie w programie Na Osi, w cyklu Nie zabijaj i nie daj się zabić. Obok mnie siedzi Andrzej Wachowski, doskonale Państwu znany.
Dzień dobry.
No i co? Będziemy się zastanawiać, Andrzej, dlaczego dochodzi do wypadków, prawda?
Dlaczego dochodzi do, do kolizji, do zdarzeń drogowych i co by można było zrobić, żeby do tego nie dochodziło. Także że zapraszamy Państwa do oglądania z nami, może będziecie mieli inne zdanie y, niż nasze. Także że, że, że warto popatrzeć, jak jeździmy, coś może nas przestrzec na przyszłość. Zapraszamy do oglądania.
Zapraszamy.
Tu widać, że to jest jakieś skrzyżowanie.
Ulala, no to tutaj, tutaj to już jest, to jest karygodne.
No nie, no to, to jest już naprawdę przejście. To jest karygodne. Ja nie wiem, co ta osoba za kierownicą widziała i czego się w ogóle co zauważyła. Dopiero poczuła, że uderzyła i chyba dopiero zahamował, zahamował ten kierowca.
Tym bardziej, że ten, nie wiem, czy to jest pan czy pani z wózkiem była już na przejściu e, dla pieszych.
Dokładnie, dokładnie.
Ewidentne gapiostwo ze strony kierowcy, zagapił się po prostu, no bo nie ma tu innego wytłumaczenia. Tym bardziej, że nie jechał szybko, bo no, to, to też nie jest jakaś duża prędkość, a jednak
Dokładnie, ale osoba też wchodzi, zobaczcie, osoba wchodzi, nie popatrzy. Gdyby ta osoba popatrzyła, by się zatrzymała, tak? Ta pani z wózkiem.
to na pewno.
I tutaj jest znowu ten przepis, który mówi, że pieszy ma bezwzględne pierwszeństwo, ale pieszy tutaj ucierpiał. Dziecko ucierpiało. Przestroga dla pieszych, choć kierowca osobówki jest winien, piesi, jak wchodzicie na jezdnię, a jedzie ten samochód, to ocencie to, poczekajcie najlepiej te dwie sekundy i zobaczycie, jak to będzie wyglądało.
Szczególnie ci z telefonami komórkowymi, bo to też się zdarza, że ile razy widziałem mamę z wózkiem na przejściu dla pieszych i telefon przy uchu i jest po prostu zupełnie w innym świecie, więc ona nawet nie zauważa, co się dzieje wokół niej, a o tragedię nie trudno, jak sami Państwo widzicie.
Tak. No, no. Dokładnie, dokładnie. Dokładnie. I tutaj też nie mam, nie mam pomysłu na nazwę.
Totalne gapy, ja bym po prostu tak nazwał. O, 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 i kierowca samochodu, i, i ta pani.
Totalne gapiostwo.
Totalne gapiostwo, tak.
Tak, tak, tak.
No i tak to dzisiaj wyglądało, moi drodzy. Widzieliście te zdarzenie drogowe. Może macie odmienne zdanie na ten temat.
Może. Ja bym chciał, żeby tych zdarzeń w ogóle nie było i nie musielibyśmy tu siedzieć, ale to nie o to chodzi, że nie mamy czasu. Chodzi o to, że te zdarzenia są i mamy mi- minimalizować te zdarzenia, żeby ich jak, jak, jak najmniej było. Dlatego piszcie do nas, może macie inne zdanie, yy, podzielcie się z nami swoim zdaniem, lajkujcie, subskrybujcie.
Komentujcie.
No i tyle. Zapraszam znowu za tydzień do programu Na Osi, do cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić.
Nie daj się zabić. Oglądajcie nas.
Tragedie na naszych drogach są praktycznie codziennie. Będziemy wracać do tego tematu, a teraz coś lżejszego. Zobaczcie grunciarza w akcji.
Dzień dobry, witam Was Grunciarz Andrzej Gruntowski. Dziś będziemy zajmować się naprawą tego świetnego pojazdu Peugeota Boxera w zabudowie kamperowej firmy Karmann. Dziś będziemy się zajmować w tym pojeździe sprawdzeniem instalacji elektrycznej, ładowania akumulatora, akumulatora instalacji e, przestrzeni ładunkowej, ponieważ akumulator pomocniczy ma duży spadek napięcia. Tutaj mamy, moi drodzy, monitor, który informuje nas o stanie rzeczy i urządzeń, które znajdują się w przestrzeni zabudowej. Na tym monitorku również możemy sprawdzić poziom naładowania akumulatora oraz czy jest ładowanie akumulatora, a w tym celu musimy iść odpalić samochód. Przechodzimy do sprawdzania sobie, w jakim stanie jest akumulator, jaki mamy poziom ładowania. Mamy tu możliwość sprawdzenia dwóch akumulatorów, więc mamy tutaj ikonkę B dwa i narysowaną część kamperową. Włączamy ją sobie. O, no i tutaj już niestety widzimy e, stabilne, stałe napięcie dwanaście przecinek osiem wolta. No tak nie może być. Tutaj widzimy, że jest problem, nie mamy ładowania tego akumulatora. Sprawdzimy sobie akumulator samochodu, no i widzimy, mamy czternaście przecinek jeden wolta, czyli jest ładowany. Akumulator pomocniczy jest ładowany też z tego samego źródła bądź z solara. Nie mamy tego ładowania, przechodzimy do naprawy, musimy poszukać, pogrzebać, albo gdzieś jest jakieś zwarcie, coś tu jest nie tak.
Zabieramy się za poszukiwanie problemu. Ok, pokrywę mamy uwolnioną. Dostajemy się do akumulatora i instalacji. Ok, moi drodzy, więc tutaj mamy centralkę elektryczną na akumulatorze, mamy zabezpieczenia, które teraz musimy sprawdzić. Widzimy po kabelku, że ten idzie do tyłu, więc myślę, że to będzie ten od akumulatora pomocniczego, ale dodatkowo sprawdzimy sobie jeszcze pozostałe. Ten widzimy, że jest cały. Następny zabezpieczenie też widzimy, że jest cały. I następne zabezpieczenie, ostatnie od akumulatora pomocniczego. No tak, no i faktycznie ten bezpiecznik mamy spalony. Mamy nowy, dobry bezpiecznik. Montujemy go do gniazda, chowamy go, zabezpieczamy. Odpalamy samochód w celu sprawdzenia, czy ładowanie przechodzi nam do akumulatora. Ok, sprawdzimy teraz na monitorku, czy mamy już ładowanie. Niestety musimy szukać przyczyny dalej. Ładowanie na akumulatorze zasadniczym jest, na pomocniczym nadal go nie mamy. Okazało się, że to nie koniec przygody, nie koniec naprawy, ponieważ dalej brakowało nam ładowania na akumulatorze pomocniczym. Musieliśmy niestety najpierw go znaleźć. Każda zabudowa ma troszeczkę w innym miejscu, ale mamy to. Działamy. No, jest jedno widoczne zabezpieczenie i zobaczymy jeszcze instalację z zewnątrz. U, no i mamy. dwudziestoamperowy bezpiecznik jest przepalony. Bezpieczniki odpowiadały za przejście prądu między dwoma akumulatorami, między akumulatorem zasadniczym do akumulatora pomocniczego. Było to podwójne zabezpieczenie, łącznie z zabezpieczeniem solarnym. Ok, moi drodzy, wymieniony, spalony bezpiecznik, odpalamy samochód, sprawdzamy, czy jest wszystko ok. Teraz na monitorku centralnym sobie sprawdzimy efekty naszej pracy. Akumulator zasadniczy pojazdu i akumulator teraz włączamy zabudowy. O, i mamy nasze parametry, które już nas zadowalają, czyli mamy już ładowanie, a przede wszystkim klient też będzie zadowolony.
Problem polegał na tym, że auto długo stało, zimowało w garażu, nie było używane po prostu. Akumulator pomocniczy, który jest zastosowany w przestrzeni ładunkowej, jest to akumulator żelowy niskiego rozładowania. Prawdopodobnie podczas ładowania był za duży pobór prądu, doprowadził do uszkodzenia bezpieczników, do przepalenia. Nie widzimy żadnych innych uszkodzeń, nie ma zwarć na przewodach. Ponowne zamontowanie bezpieczników nie powoduje ich przepaleń, stąd znak, że tego zwarcia po prostu w układzie elektrycznym nie ma.
Wyobraźcie sobie, że to był ostatni punkt dzisiejszego odcinka. A teraz Wam zdradzę, co będzie w następnym. Opowieść o pewnym modelu auta, ostrzeżenie przed drogową głupotą, branżowy ekspert w akcji, ciekawie stuningowana ciężarówka. Pamiętajcie, że nasze strony internetowe są cały czas do Waszej dyspozycji. To co? Trzymajcie się, do następnego!
Nie strasz.
Super, super, super.
Nie zrobiło na mnie wrażenia. Chociaż nie, no mogę powiedzieć.
Z głowy, czyli z niczego?
Nie, to tam nic, to nie dla mnie bajka.
Ej, skuter szarpany łeb w kokitkę wsadził i kozaka udaje, co?
Tak może być?
Futurystyczne. Dobra, je, tak, nie ma tego, ja nie wiem, na co on liczył. Pan ma trzecie oko?
Myślałem, że będzie jeszcze jakaś akcja powojenna.
Nie wiem, jak zinterpretować te gesty.
Chyba wszystko, proszę pana.
Sponsorem programu był Opoltrans, sieć hurtowni motoryzacyjnych. Sponsorem programu było Bistro Korfantego cztery Opole. Jedzenie na miejscu, na wynos i z dowozem.